W świruskim świecie trudne sprawy.
Życie i zabawy są codzienne awantury. Nie ma dnia bez ostrej rury. Ojciec biega na bosaka, jest zadyma, jest draka. Nikt nikomu nie tłumaczy, by spróbować żyć inaczej. Pa, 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 pa. To jest właśnie kiepski świat. Pa, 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 pa. Kiepskie życie, kiepski świat.
Świrusy.
A co pan tak przyszedł? Potrzebę załatwiasz?
Metku, pan już nic nie załatwi w tym klopie. Rurę rozerwało, szczury pogryzły.
Co, jak można by, gdzie ja będę klocki sadził, panie? Co pan tu gadasz?
Pod sklepem.
Ale gdzie?
Tutaj, pod warzywniakiem.
Panie, ja chcę to zobaczyć.
Panie, po co pan tam idzie? Panie, weź pan daj spokój, mówiłem panu, rurę, szczury pogryzły. Panie, idź pan kupić żonie coś do jedzenia, bo ją pan zagłodzi. Sie będzie martwił, gdzie kupy będzie robił.
Pa jaką gra mam, Dusiu! Pa jaką gra!
Widzę właśnie.
Normalnie.
Cola Powerade.
Z taką drużyną to oni mogą u nas na poświsku zagrać.
Kto to widział, taka reprezentacja normalnie. Szkoda gadać.
Kurde, zaschło mi w gardle. Muszę się napić. No może teraz, może teraz! No! Tatuś, może oni sprzedali ten mecz, bo kasy nie ma.
Pewnie Gaździo coś w tym mieszał, bo ten z Knera jedna, co tu obok mieszka, nie?
No wiem.
To, że se mógł to zrobić, nie? Takie.
Co racja, co racja, to patrz!
A co wy tu robicie? Zaś na mecz patrzycie? Byś do roboty już poszli.
W tym kraju nie ma ludzi dla ludzi z moim wykształceniem, chyba ci to 1000 razy powtarzałem. Piłkarze polscy tutaj nie umią grać, a ty mi tutaj tak ostro mnie traktujesz, bo nie ma takiej pracy dla mnie w tym kraju.
Dobrze gadasz, dobrze.
Młody, cicho być! Wyniosłeś śmieci?
Jakie śmieci?
No nie no, ja oszaleję w tym domu, jakiś koniec świata. No ruszylibyście się!
Zaraz, zaraz!
Zaraz.
Dobrze, że przegrają, zawsze przegrywają. Do roboty!
Jeszcze jest nadzieja, jeszcze jest 5 minut meczu, ci mówię, kobito.
Halinka! Ma coś do jedzenia!
Jak się ruszysz, to będziesz miał.
Weź.
I co tam, jak meczyk?
Jak się pytasz, tak jak zawsze.
Co za czasy.
Zobaczycie, panowie, zobaczycie, kiedyś będą mistrzami świata.
Panie Ferdku, nas to już wtedy nawet na świecie nie będzie.
Nie, ale nasze wnuki się może doczekają.
Panowie, meczyk meczykiem, ale wiecie, co się stało? Sklep zamknęli. U Stasia, nasz ulubiony.
Ja.
A kaj my teraz będziemy po kole taką kupić? To ostatnia nasza puszka na pamiątkę jest.
Kola kolą, ale gdzie ja będę swój boczek kupował?
No masz pan rację.
Nie, to jest koniec świata. Polska przegrywa, kiełbasa drożeje. Nie.
Oj, cieszcie się, że do roboty nie chodzicie. W robocie to jest taka masakra, po prostu aż po uszy.
Ja bym to poszedł do roboty, ale w tym kraju, jak ci wcześniej mówię, nie ma pracy dla ludzi z moim wykształceniem.
Oj, biedaczek, biedaczek.
Zobacz, jak będzie starsza, ty, gnojku, ty.
Się tam nie martw o nią, ona se poradzi.
On sobie poradzi. Wiesz, jakim on na hacharami chodzi?
Co? On zawsze kręci. Powiedział wam kiedyś jakąś prawdę? Medalorki. Medalorki. Cześć, dziewczyny. Cześć. Co, załatwiłaś tą kasę, dał ci ojciec? No, wiecie, jeszcze z nim nie gadałam. Właśnie miałam mu to powiedzieć. To szybko.
Jaka kasa? Sama jakąś kasę potrzebujesz!
No tato. No ale tato, jest taki fajny wyjazd. Potrzebuję trochę kasy. Fajny to mało powiedziane.
Że niby ile to ma kosztować?
Tylko dwójkę.
Wazeta to ja już ci mogę dać.
No, już wyskakuj z kasy, szybko!
Chyba żeśmy się nie zrozumieli. Chodzi o 2000.
Co? 2000? To za to już wszyscy pojedziemy!
Za 2000 to my możemy sobie pojechać, ale do Chorzowa.
Na meczyk, na stadiona, nie? Kurde!
Tak, Polska gola!
Zastanowię się, co z tym zrobić, a i tak ojciec wam nie pomoże, bo on i tak w ogóle nie ma kasy.
Dobra, to chodźcie, wychodzimy. No.
Na razie. O, się wystraszyłem.
A pan co, że się tak odwalił? Na dyskotekę pan idziesz?
Na dyskotekę tylko.
Bo wie pan, panie Ferdku.
Co? Że co? Że co?
Cicho być, niech powie.
Bo ja jestem 100 razy mądrzejszy niż pan. No dzisiaj święto. Zakochany, nie?
Hehe, gdzieś zakochany, w kim żeś się pan zakochał? W Kasie?
Nie w Kasi, tylko Helence.
To tu już patrzę, że jaki to romantyk się znalazł w tej kamienicy.
No właśnie widzę.
W tej kamienicy się taki romantyk.
No właśnie widzę, co to.
No wie, 14 to walentynki, ja myślę, że wypadałoby gdzieś pójść, nie?
To idę.
Panie Kowanosik, to pan to też jest taki inteligentny.
No racja przecież, nie?
Ja być!
Bo co mi pan zrobisz? Panie Edku, dzisiaj po kwiaty się brać.
Panowie, no to już ja, jak tak, to ja mam pomysła se. Normalnie was wszystkich tu do kina se zabiorę. Normalnie.
Panie, ja z kim iść nie mam.
Z nami pójdziesz, a ja ci zabiorę, ja cię ty tu zabiorę na piłkę nożną, a stary cię bierze na jakiś romantyczny.
O, to ja z wami idę.
To idziemy, nie?
No, no to idziemy.
No idziemy.
Ja się dołączam.
No, chodź, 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 idziemy.
Chodźcie, idziemy. No.
Nara.
Na razie.
Nara.
Na razie.
Nara.
Co? Gdzie? Wracać mi tu!
Dobra, niech oni idą na ten mecz, a my idziemy na tą super komedię, co reklamowali w telewizji.
No, widziałam tę reklamę, to super film, nie dziewczyny?
Fajna była. To fajna.
Nie, ja was zabiorę na taki film, którego żeście nie widzieli w reklamach i który się fizjologom nie śnił.
Dobra, idziemy na ten film. No, chodźcie, ja was zaprowadzę, chodź.
Ja ci mówiłem, ten film będzie super, widzisz, zarąbisty, warto było tu przyjść.
Panie, weź się przycisz. Pogadamy w domu.